Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra i witam was w kolejnym odcinku z gry The Talos Principle. Cóż, jesteśmy tu, gdzie jesteśmy i co odkryłem? Odkryłem tylko jedną rzecz na razie. To, że na tej wieży tutaj też coś jest. Coś, co się świeci podobnie jak tamto, ale raczej tego nie będziemy mogli zbadać. Zbadać, wziąć i tak dalej. Coś dalej gdzieś trzeszczy. Nie wiem, co to tak trzeszczy, co to, nie wiem, ma znaczyć. Aha, mogę tam chyba spaść. Czyli to nie jest tak jak w The Witness, że jak mieliśmy na przykład krawędź, to nas blokowało. Tak mi się zdaje. No dobra, jedyny pomysł, na który wpadłem, to wpadłem na takie coś, że trzeba chyba rzeczywiście skorzystać z tego komputera. Może tu będzie jakaś podpowiedź. No zobaczymy. Zrobiłem sobie kawkę, ale wypiłem. Yy, tak. <clears throat> Wczytywanie asystenta biblioteki Miltona gotowe. O asystencie Miltona nie. Rozwiązywanie problemu. Hmm. Nieprawidłowe hasło. Bóg. Administrator. Dobra. Nie, przerwanie, logowanie. Tak. No dobra, dostanę jakieś pytania. Generowanie się, wypełnij wszystkie pola, odpowiadając szybko i instynktownie. Czas również podlega ocenie podczas testu. Chcesz rozpocząć program certyfikacji? Tak. trzy, dwa, jeden, start. Pytania jeden z czterech. dwa plus dwa, cztery. Yy... Zadowolenie. Które słowo najbardziej, najlepiej opisuje osobę? Hmm. Idziesz przez pustynię, spotykasz spragnionego wędrowca. Człowiek jest bardzo odwodniony. Masz przy sobie wodę, ale nie wiesz, jak daleko jest kolejna oaza. Co robisz? Yy. Oddaję mu połowę wody.
Część pierwsza procedury certyfikacji została zakończona. Po wygenerowaniu części drugiej otrzymasz powiadomienie. Wyjście. Raport o postępach, początki, poczta. Straton ze Stagiry. O początkach, fragment. Grzechem śmiertelnym wielu filozofów, nie tylko pochodzących ze szkół ateńskich, ale również innych, jest to, że nie zaczynają od obserwacji otaczającego nas kosmosu, ale od razu od sformułowanego wniosku. Często jest to wniosek, że świat stworzono idealny, a ludzkość jest największym dziełem bogów. A jednak ani świat, ani bogowie nie zawdzięczają ludziom doskonałości. Jest to założenie pełne arogancji, stojące w sprzeczności ze wszystkimi metodami filozoficznymi. Uczciwy filozof szuka jedynie prawdy, nawet jeżeli nie jest ona pokrzepiająca. Powinien zacząć od założenia, jak powiedział Sokrates, że wie tylko, że nic nie wie. I mamy jakieś numerki C pięć B C siedemdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt trzy. Nie wiem w sumie, co to może znaczyć. Zamknij. E, raport o postępach. Nadina Sarabhi do lista mailingowa. Witam wszystkich. Wszystko zostało już przeniesione do obiektu L. Wiem, że opuszczenie starego, dobrego budynku Jeffa zasmuciło was, ale przeniesienie się jest sensownym rozwiązaniem, szczególnie, że w naszych tygodniach, następnych tygodniach mogą pojawić się poważne problemy z dostawą prądu. Zespół Arkadiego już pracuje nad jakieś numerki. Uruchom, ale nie martwcie się, że poszczególne ekipy będą sobie wchodzić w drogę, ponieważ obiekt jest naprawdę olbrzymi. No to do dzieła. Wyjście. Poczta. Arkady. Będę się streszczać. Wszyscy mnie znacie, więc wiecie, że wiem, o czym mówię. Zdaję sobie sprawę, że wszyscy pracujecie nad projektami, które mają w jakiś sposób zapobiec. Nie starczy nam czasu. Uważam, ok, jakieś numerki, cyferki i tak dalej. Zachować niebiologiczne elementy, znowu numerki, dalej numerki, nie w praktyce, znowu numerki natychmiast. Szczegóły mojego pomysłu znajdziecie w załączniku, ale jego założenia w skrócie są. Na skalę globalną, no dobra. Tylko że szczerze powiedziawszy, skąd ja mam wiedzieć, Nowe teksty dodane do dziennika. Naciśnij Tab, aby uzyskać coś tam. Kapsuła czasu. No dobra, poczytałem wszystko. I pytanie, czy jeżeli teraz poczytałem informację... Nie, no to się dalej nie zmaterializowało. Hmm. Coś muszę zrobić. Coś muszę zrobić na tej wyspie. Tu, gdzie jestem. Dobra, gdzie my tu mamy znaczniki? Znaczniki mamy tutaj. Dobra, mamy cztery znaczniki i jedną gwiazdkę. Tutaj mogę wyjść na górę. Ale co mi to w sumie daje? Hmm. No to powiem wam, że to jest bardzo ciekawe, co tu się dzieje, bo rzeczywiście gra jest niesamowita. Rozgałęź to. Tutaj też wszystko spoko, tylko że tutaj mi jest potrzebny zakłócacz, którego niestety nie mam. Niestety zakłócacza nie mam. No mi się wydaje, że muszę szukać jakiejś podpowiedzi. Więc chodźmy dalej. Wiem, że kiedyś w poprzednich odcinkach były jakieś nie krzyżuj strumieni. Nie krzyżuj strumieni. Tutaj nie ma nic. Widać, jak ten lasery tutaj niby przebiegają. Tylko że tego nie można w ogóle w żaden sposób jakoś podnieść. Więc mi się wydaje, że musi być tutaj jakaś podpowiedź, bo mi się wydaje, że to będzie na zasadzie takiej jak... Hmm, jakby to powiedzieć?
Na zasadzie takiej jak yy, w poprzednich odcinkach były Q R kody na ścianach. Dobra, tu widzę, że tutaj nie mogę wejść do tego, a tu jest jakaś wieża. Yy, ponad tym wszystkim. Tu jest dalej to, ale hmm, ciężko stwierdzić. Dobra, czekajcie, bo to jest... Hmm. A co się stanie, jak tu wejdę?
Odpowiedzią, która przychodziła mi na myśl raz za razem, była zabawa. W każdej odnotowanej w historii ludzkiej społeczności istniały gry. Nie rozwiązujemy problemów wyłącznie z konieczności. Robimy to dla rozrywki. Nawet jako dorośli. Zostaw człowieka samego z zawiązanym w węzeł sznurem, a rozplącze go. Pozostaw człowieka z klockami, a coś zbuduje. Gry to część naszego człowieczeństwa. Postrzegamy świat jako tajemnicę, zagadkę, ponieważ jesteśmy od zawsze gatunkiem rozwiązującym problemy.
No dobra, i to miała być niby ta podpowiedź, czy coś takiego. No dobra, no nie powiem, no laska, czy tam kto to mówił, no mówiła bardzo mądrze, o, taki jest właśnie nasz gatunek ludzki, że lubimy sobie po prostu yy, powiedzmy radzić w życiu i, i to, czy to są problemy, czy jakieś komplikacje, czy coś, to lubimy rozwiązywać zagadki, tylko że tu szczerze powiedziawszy, ja nie wiem, gdzie iść. Widzę kolejny raz taką ścianę. Hmm. Muszę to dokładnie obejrzeć wszystko. Bo może jest gdzieś coś. O, tu chyba nie byłem, ale tu nie ma nic. Halo, czemu ja nie mogę wejść na, na górę? Wszędzie mi gdzieś coś trzeszczy.
Kapsuła czasu numer dwa.
Odpowiedzią, która przychodziła mi na myśl raz za razem, była zabawa. W każdej odnotowanej w historii ludzkiej społeczności istniały gry. Nie rozwiązujemy problemów wyłącznie z konieczności. Robimy to dla rozrywki. Nawet jako dorośli. Zostaw człowieka samego z zawiązanym w węzeł sznurem, a rozplącze go. Pozostaw człowieka z klockami, a coś zbuduje. Gry to część naszego człowieczeństwa. Postrzegamy świat jako tajemnicę, zagadkę, ponieważ jesteśmy od zawsze gatunkiem rozwiązującym problemy.
Dobra, a kapsuła?
Gdy byłam małą dziewczynką, jedna z nauczycielek, pani Higgins, kazała nam zrobić kapsułę czasu i napisać listy do przeszłości, abyśmy pewnego dnia mogli sobie przypomnieć, jacy byliśmy w czasach dzieciństwa. Wydawało mi się to głupie i nie zrobiłam tego, czego bardzo żałuję. A zatem chyba zrobię to teraz. Zakopię je w archiwum, a nie pod drzewem. Nie wiem, czy ktoś kiedykolwiek je odnajdzie, ale wydaje się ważne, aby mówić i myśleć tak długo, jak to możliwe.
Hmm. No i szczerze powiedziawszy, dalej nic... Dalej nic nie wiem o tym miejscu. To jest nasza pierwsza zagadka. Mamy coś tutaj wcisnąć. Popchnij to dalej. Hmm. Może nie wiem, może nie zrobiłem czegoś, nie wiem, w poprzednich levelach albo coś. No, szczerze powiedziawszy, nic mi nie przychodzi do głowy. Wszędzie mi świeci to, że mam na czerwono to, że mi brakuje. Muszę jakoś zdobyć te, nie wiem jak to nazwać, zwierciadła? Nie wiem, może spróbuję się cofnąć? Tu jest co? Ten zamek wymaga więcej sigli. O!
Czekajcie. Hmm. Dobra, mam to. No, to o to chodziło. Ja jeszcze miałem pomysł, żeby wejść do trójki.
Wiele możesz się jeszcze nauczyć w moich świątyniach. Jest wiele spraw, o których nie wiesz. Dlatego jesteś dzieckiem. A dzieci muszą się uczyć, aby z czasem objąć władanie nad ojczystymi ziemiami. Tak będzie z tobą i twoimi potomkami.
No dobra, to wracamy jeszcze raz do czwórki. A właśnie, to teraz skoro mamy to, odblokowaliśmy, zobaczmy, czy w części drugiej zostanie sprawdzona spójność niektórych z Twoich odpowiedzi udzielanych w poprzedniej sesji. Na ekranie zostanie zaprezentowany szereg stwierdzeń. Tam, gdzie to możliwe, określ, czy zgadzasz się z nimi, czy nie. Okej. Ponieważ wszyscy ludzie są osobami, a psychologicznie predyspozycja niektórych ludzi są na poziomie zwierząt, oznacza to, że niektóre zwierzęta są osobami? Eee, zasadniczo nie, zgadzam się. Ha, ciężko stwierdzić. Dobre pytanie, ponieważ wszyscy ludzie są osobami, a psychologicznie predyspozycje niektórych ludzi są na poziomie zwierząt, oznacza to, że niektóre zwierzęta są osobami. Z psychologicznego powiedzmy, że tak. Osoba nie znajduje się pod niczyją władzą poza tą, na którą sama wyraża zgodę. Dobra. Jakość życia osób powinna być maksymalnie duża. Jakość życia osób powinna być maksymalnie duża. No tak. Wartość to coś, co się odkrywa. W sumie wartość, jeżeli chodzi o wartość taką samą w sobie, czyli nie wiem, sumienie, Powiedzmy, dobre myślenie o sobie to powinno być wrodzone już od dziecka. Powinieneś wiedzieć, że, że jesteś kimś ważnym, na przykład, nie wiem, jako dziecko dla swoich rodziców i tak dalej, ale no, wartość na przykład doświadczenia się z-, zdobywa przez lata, więc może wartość też, dobra, dajmy, tak przypuszczam. Osoby zasługują na talenty, z którymi się rodzą. Czekajcie. Osoby zasługują na talenty, z którymi się rodzą? No czy zasługują? No szkoda, że nie ma innego powiedzenia, na przykład, nie wiem, że trudno powiedzieć albo coś takiego. Wolność osób powinna być maksymalnie szeroka. Hmm, czy wolność osób powinna być maksymalnie szeroka? Myślę, że chyba nie. Odpowiedź fałsz. O. Wartość jest czymś, co się tworzy. Tak jest. Dziękuję. Procedura certyfikacji została zakończona. Po wygenerowaniu Twojego profilu użytkownika otrzymasz stosowne powiadomienia. No dobra, no to to już mamy wszystko zrobione. Zróbmy wyjście i chodźmy sprawdzić, czy będę miał teraz to. Tak. Teraz to mi już nie mruga. Weź łącznik. No dobra, połączyłem to i... Połączyłem to i co? To mi nic nie dało. A czekajcie, bo mogę zrobić tak. Mogę połączyć tamto i połączyć to. No, jednak nie.
Ale mogę wziąć drugie. Ale niestety to mi nie działa. Aha, bo przez to nie przejdzie. Dobra, rozumiem. Dobra. Aha, to i tak nie przejdzie dalej. To weźmy to. Połóżmy to tu. Yy. Ale to jest ciekawe, czemu tego nie mogę otworzyć. Wybierz. Hmm. No dobra, ale skoro tak, to zróbmy tak. Połącz to i połącz to. Połącz. Połącz to z tym. Połącz. Ok. Czyli mamy jeden znaczek. Tylko że ja chciałbym... Może tak samo trzeba zrobić z tą gwiazdką? Spróbujmy. Musiałbym połączyć to z tym. Nie, to nie działa.
No dobra, nie działa, ale trudno, znaczek mamy. Dobra, czyli to żeśmy stracili. Okej. Myślę, że już wiem, o co chodzi, ale to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się, cześć!